Yo, siemaneczko, widzowie, z tej strony Gamer, a dzisiaj zagrałem sobie w gierkę pod tytułem Home Alone. I od razu mamy gierkę włączoną, więc tak. Dad, alright Jason, your mother and I are heading out to dinner now. Since uh, you don't have any school tomorrow, I've uh, left a list of some things I want done by the time we're back. On the country in the kitchen. Mom, and this is cute a fancy dinner, honey, so please only call us if you have to. Good evening. Tak, okej, spoko, spoko, spoko. Czyli tata zrobił listę i mamy ją zrobić, tą listę, dopóki on nie wróci, spoko. Co my tu mamy? Jakąś piosenkę na Spotify'u, O B S-a i Mediasur. Jakąś chyba gierkę od tego producenta drugą. Dobra, co my tu mamy zrobić, jak tak szczerze? Tutaj, w tej grze chyba nie ma w ogóle dźwięku, tak mi się wydaje. Ale dobra, nieważne. A nie, jest dźwięk. Jest dźwięk, jest dźwięk, dobra. Czemu się drzwi sam ruszają? No nieważne. E, Okej, mamy zapewne zrobić pranie. Mm, chyba tak. O, tak, dobra. Czyli zrobiliśmy pranie. Prawdopodobnie ktoś puka. Ale gdzie, jakie dziwne drzwi w ogóle, widzowie, X D. To ktoś puka w sumie. Dobra, spokojnie, spokojnie. Okej. Nie mogę otworzyć drzwi. No dobra, niech będzie. Zobaczymy, jak, jak tam z praniem. Je, jeszcze się robi, spoko. Mamy zmiotkę. Aha, i musimy chyba posprzątać w sumie. Tylko gdzie mamy posprzątać w sumie, bo nie ma tu żadnych plam ani niczego. O, możemy sobie zoomować. Czekajcie, czy tutaj, tutaj powinna chyba być w kuchni jakaś lista, którą mamy zrobić. Tak jest, jest. O, sweeping po prostu. Uh, things you need to do. Eat up the pizza from the freezer. Water the plants, sweep the kitchen. Aha, czy musimy podrać, podlać rośliny i zjeść pizzę, którą mamy w zamrażarce. Okej. Okej. All done in here. Better go up to broom back. Dobra, dobra, w sumie rację.
To było... Gdzie to było? Nie, to było... Nie, to... Gdzie to było? <laughs> To było... Gamer, aż taką masz sklerozę, naprawdę. Naprawdę, gamer, aż tak to myślę. To gdzie to było? To było tutaj. O, dobra. Musimy, czekajcie, musimy zjeść sobie pizzę. Musi- Musimy sobie przygrzać. Za, e, tutaj w mikrofali. Chyba w mikrofali. Nie, tutaj. Instructions said if shouldn't take long, I wonder if I... Coś tam, coś tam, dobra. Musimy jeszcze podlać kwiatki, tak? Czyli musimy sobie tutaj, mamy wodę i kwiatki. Gdzie są kwiatki? Tam były chyba jakieś kwiatki, co nie sobie? Tak, są kwiatki, dobra. Dobra. Pierwszy kwiatek podlany. Tutaj żadnego kwiatka nie ma. Tutaj też nie ma żadnego kwiatka. Tutaj jest kwiatek, dobra. Siema kwiatek. Dobra. Czy tu mam jeszcze jakiś, jakiegoś kwiatka? Nie mam żadnego kwiatka, spoko, czyli chyba już. No chyba, nie, tutaj już byliśmy, chyba że jeszcze coś ominęliśmy. Tu no nie ma. Nie, tutaj już podlaliśmy. W sumie chyba już. To w sumie chyba już, dobra. Odkładamy. Nie, nie, nie możemy odłożyć. My hands are full. Czekajcie, co, co ja mam? Nie, jeszcze, jeszcze nie podlaliśmy. O, Nokia. To gdzie jeszcze jest kwiatek? Może na zewnątrz? Nie. Gdzie jeszcze jest kwiatek do podlania? Tutaj podlaliśmy ten kwiatek. Tu jest tak ciemno bardzo. Nie mogę włączyć ani światła, ani niczego. Głupie drzwi. <laughs> Okej, nie widzimy siebie w lustrze, w sumie standard. Hmm. Tutaj kwiatka nie ma. Teraz będę przez pół odcinka poszukiwał kwiatka. Pozdro. Nie, nie mogę tego odłożyć. Czyli jeszcze jakiś degenerat został. Hmm. Okej. Ty, ja naprawdę nie mam pojęcia, gdzie jest ten kwiatek. Tutaj może... Tu jest kwiatek! Pretty sure that's all the plants better go... Dobra, spoko, spoko. I teraz bierzemy. Smell delicious. E, ktoś tam dzwoni. Okej, siema. Okej.
What an... What it... What the hell was that? I to ja w angielski nie umiem mówić. Znaczy umiem, ale... Ale nie umiem, co? <laughs> Nie no, żartuję. Ale dobra, co my tutaj musimy zrobić teraz w sumie, bo... Tą pizzę to chyba zaraz się zjeść na razie nie możemy. Ktoś nam zadzwonił i nam chuchał w kurde w słuchawkę. Eat pizza. No, ja chcę tą pizzę właśnie zjeść. Aha, tak. Okay, I think I'm, I'm all done. Maybe I should check the list just to be sure. Tak, wszystko zrobiłem. Wszystko nice. Teraz mogę w sumie sobie zrobić swoje rzeczy. O kurde. Co jest? You got the couch ending. Aha. Okej. Dobra, widzowie, więc zrobiłem sobie ten pierwszy ending, gdzie zostałem złapany. Teraz sobie spróbuję zrobić ten drugi ending. W ogóle nawet nie wiem, ile to jest endingów. Nie sprawdzałem. Dobra, to się teraz powinno zrobić. O, i teraz nam właśnie dzwoni ten telefon. I słuchajcie te, widzowie tego. Ktoś nam po prostu jęczy do słuchawki. To było mega dziwne, tak szczerze, opera pizza. Okej. Już wszystko zrobiłem. I teraz sobie po prostu sobie pójdę. Teraz widzę, mam tu gdzieś. Teraz sobie po prostu idę tutaj. Um. Co jest? Aha. Um, to spróbuję jeszcze raz zrobić kolejny ending. Spoko. Teraz zrobiłem... E, posprzątałem, w sensie pozamiatałem kuchnię. Teraz mamy tylko właśnie... Może teraz tego nie odbiorę. Tak, teraz tego nie będę w sumie odbierał. Eat up the pizza from the freezer, okej. Nie ma telefonu. Okej. Nie odebrałem. Co teraz? Co tak pizza done. Okej. Wszystko jest, wszystko jest spoko. Nie idę teraz tam. A mogę w sumie wyjść? Mogę! You got the escape ending. I myślę, widzowie, że to są te dwa endingi, które po prostu były. I tak.